W przypadku, kiedy pompa ciepła się zepsuje, czyli będzie miała wadę w naszym prawniczym rozumieniu, to mamy co najmniej kilka dróg postępowania. Generalnie tak z prawniczego punktu widzenia to rozmawiamy tutaj o co najmniej trzech zakresach odpowiedzialności. Po pierwsze mamy rękojmię, gwarancję i odpowiedzialność odszkodowawczą z zakresu kontraktów, czyli umów, o czym powiem na końcu. Po pierwsze zatem rękojmia, bo to jest, rękojmia wynika z ustawy. Przysługują Wam w zakresie tego roszczenia po pierwsze wymiany na nową tą pompę, albo jej naprawa. Natomiast tutaj przedsiębiorca może się zasłonić, że ta naprawa może być albo wymiana za droga i odmówić, więc przysługują Wam kolejne roszczenia o to, żeby obniżyć cenę tej pompy, tylko że co po pompie, która jest zepsuta, albo odstąpienie od umowy, wtedy po prostu pompę demontujecie, to już demontuje przedsiębiorca i jest zobowiązany do tego, żeby te pieniądze Wam zwrócić. To się łączy z odpowiedzialnością odszkodowawczą, kontraktową, o której, jak już mówiłem, powiem na samym końcu. Bo teraz przechodzimy do drugiej części, gwarancji. Gwarancja różni się od rękojmi tym, że rękojmia jest z ustawy, a gwarancja to jest zobowiązanie umowne. I to, w jaki sposób macie to określone i jakie są warunki gwarancji, to o tym decyduje gwarant, czyli przedsiębiorca, który Wam to zrobił. Jeśli dostajecie kartę gwarancyjną, to tam są określone warunki gwarancji niezależne od rękojmi i to jest wykonywane właśnie niezależnie. I na koniec, wreszcie, odpowiedzialność odszkodowawcza. Jeśli po wystąpieniu jakiejś wady powstaną u Was szkody, bo na przykład będziecie musieli zryć budynek, zryć ogródek albo zrobić jakieś inne prace i powstanie ta szkoda, to ten przedsiębiorca, z winy którego powstała wada, musi Wam tą szkodę naprawić, czyli po prostu zapłacić albo przywrócić do stanu poprzedniego, czyli na przykład naprawić też tę na przykład elewację lub co innego tam zepsuł.